Witam, tu robi dwadzieścia siedem dziewięć dziewięć jeden, a to jest Zagrajmy w MineCraft na modach. Od razu wam pokażę, co się tu zmieniło. Yy, to się zmieniło. Tu posadziłem te drzewka z, z gumą. Tego domku tu nie było. Nagrywałem to. Yy, jak zrobić ten dach też nagrałem. W ogóle nagrałem cały, jak, jak ja robiłem ten domek, całe to nagrałem. Głosu zapomniałem włączyć, mikrofonu zapomniałem włączyć. I po prostu przepraszam was, w tym odcinku mieliśmy robić. Co mieliśmy robić? Tak. Yy, chwila, trzeba zrobić sobie troszeczkę więcej patyczków i innych takich główienek. To jest Green Snake. Pyton! Green Snake. On, on nie jest groźny. Dobra. Z, y, zrobimy sobie... O. Czekajcie, o. O i tu będziesz sobie rosnąć, aby... O, tak, aby za ten czas pójdziemy sobie... O, zrobimy sobie kilof. Łopatę też. No chyba nie starczy na łopatę. W tym odcinku pójdziemy kopać. To jest na pewne, bo już nie umiem wytrzymać. Po prostu nie ma jak. Po prostu naprawdę nie mam jak. Nie mam żadnych naprawdę surowców. Już mnie to wnerwia. Nie mogę sobie oświetlić domku. A i polet, y, pozdrawiam y, mojego kolegi Wilku cztery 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 chyba? Tak, tak on miał na nick, na nick. Taki miał nick. To jest żarty ze stroją. Dobra, robimy do poziomu, poczekajcie. Aż nam się kilof nie skończy, tak długo będziemy kopać. A potem będziemy y, wydobywać kamiennym. Y, chwila, bo coś jest chyba za głośno. Ja sobie zmienimy na polski. Gotów! Jazda! Dobra, wiecie co? Cofam to, co mówiłem. Bierzemy, ukopiemy węgiel.
Wiem, że jestem niedaleko domku, ale nie chce mi się iść po... Nie chce mi się w ogóle tam wracać już. Mamy patyki, to zrobimy sobie. Nie wiem, co to miało być, ale okej. Dziwnie się to mi ułożyło. To od razu lepiej. Chyba dzisiejszy odcinek dziesięć... Wiku mi pisał, że yy, ten mój kolega, którego mam te, który adnotacja będzie pod filmikiem w opisie, pisał mi, że mam robić dziesięciominutowe, ale mi fraps nie te odcinki po czteroparuminutowe. O, zabierzemy sobie to. Nie było. Op, op, op. Tak, to patyczek. To zrobimy sobie jeszcze tak z cztery. Na razie muszę to oszczędnie robić. Muszę oszczędnie w ogóle to wszystko korzystać z tego. Jak znajdziemy jakąś jaskinię, a w niej rubiny i coś takiego, bo ta, gram na yy, paczce modów od Wicha i Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, bo do paczki modów będzie anotacja. Też w opisie. Chwila. O. Też będzie w opisie anotacja. Złe miejsce sobie wybraliśmy. Złe miejsce wybrałem. Nic nie, nic nie znaleźć. Wiecie co? Poczekajcie. Yy, X, nie X, M. Cave. Nie, to kopiemy to się tam, w tamtą stronę. Uranium. Ach, kurde. Ura... Uranium. Idź mi. Musimy iść się kopać tam. Znowu uranium. Kiedyś, żeby znaleźć te uranium na tym modzie, to trzeba było poświęcić bardzo dużo czasu. Teraz to tylko wchodzisz do kopalni, kopiesz dłużej i już masz uranium. Troll! Tak, wiem, że wy nic nie widzicie, ja też nic nie widzę. Niech się stanie światło.